Ej, czemu auto jeździ bokiem, byku? O co tu chodzi? <laughs> Co tu się dzieje? Ej, ja chcę tak pojechać sobie, nie? Więc mordeczki, witam was na dzisiejszym odcinku. Ja jestem Friz, jest ze mną Remek, zobaczcie, Remek w swoim aucie tutaj przed nami. Z tym, że jak na razie jeszcze jesteśmy na swoich autach, w swoich autach. Za chwilę się to zmieni, wyjdziemy i wam wszystko wytłumaczę. Także jesteśmy już z Remkiem, Remek pojeździe już moim autem, więc sprawdźcie to u niego na kanale. Szybki feeling?
Powiem tak, szybki feeling, start w tym samochodzie miażdży system, kompletnie.
Zobaczcie to u Remka. A teraz chodźmy tam, bo ja się jaram strasznie. Dzisiaj pierwszy raz w życiu będę robił bączki tym oto konikiem.
<laughs>
Pierwszy raz w życiu będę robił bączki, więc to będzie ciekawe. Zamiana aut z Remkiem, słuchajcie, lecimy z tym.
A to jest dziwne uczucie, na pasażera wchodzę, ja pierdzielę w swoim aucie.
Subskrybujcie kanał, chyba to już mówiłem, ale subskrybujcie.
<laughs>
Wpadajcie też do Remigiusza. I co, pakujemy się. Czekaj, GoPro odpalimy.
Wchodzimy, dawaj.
Remek, ja tak, na twoim odcinku, jak ty wsiadałeś do mnie, mówiłem, że mi trochę serce bije jednak mimo wszystko.
Mi zaczyna się rozpędzać.
Czy u ciebie też tak jest?
Ja się boję tego, bo to auto jest nawet dla mnie często do tej pory, jest nie do przewidzenia.
Okej.
Więc uwierz mi, nie masz pojęcia, do czego wchodzisz.
Ja będę ostrożny.
Te auta są chore.
Będę ostrożny. Dobra. Ja jestem niziutki chłopaczyna, więc ja muszę blisko.
To jest wygodne. Ja zapnę pasy. <laughs>
W środku, jeśli chodzi o wykończenie, to w ogóle mi się na przykład twoje bardziej podoba. Jest takie bardziej skórzane, nie wiem.
Ale ty znów masz bardziej systemowe. Ja też dużo customowałem. Kierownica nie jest standardowa, manetki nie są standardowe. Aha, i to wszystko. <laughs>
<laughs> O, ale ty masz w ogóle tutaj łapę, masz ręczny, o kurczę, to fajnie, naprawdę.
Ręczny, tak, jest ręczny. Ale ten ręczny dopiero działa w momencie, kiedy wszystkie systemy są włączone, nic nie trzyma systemowo tego auta, a i tak jeśli chodzi o Mustanga, to ich trakcje, stary, to są trakcje, które tylko są po prostu. One nie działają.
Okej, dobra.
<laughs> To jest tak, że jak masz wszystko włączone, tak, po prostu musiały być, więc dali.
Są, że musiały być, więc dali, nie?
Jak masz wszystko włączone, to i tak jesteś w stanie spokojnie robić bączki, spokojnie wprowadzać to auto w poślizg. A jak włączysz najbardziej sportowy tryb, włączysz trakcję, to to auto, stary, lata po prostu.
No, rozumiem.
To jest jak łyżwy na lodowisku, jeździsz jak chcesz, nie?
Dobra. No to co, testujemy?
Śmiało.
Ej, tak mnie przestraszyłeś, że teraz się boję, nie? No ale dobra, spróbujmy coś tu zrobić.
Nie ma się czego bać, jak rozwalisz, to odkupisz. <laughs>
I w ten sposób.
Otóż to.
Dobra, jesteśmy na parkingu, jesteśmy na parkingu. Ciśnienie opon, awaria.
Jest wszystko git, ale jeszcze po zmianie na letnie, jeszcze nie zresetowałem tego w systemie.
A, no tak. Wiesz, co mi się podoba w twoim aucie?
Słucham cię.
To. Tego ci zazdroszczę, tego ci zazdroszczę.
Ja się tym tak jaram, ale wydech też robiłem, bo jednak wydech w standardowym Mustangu jest taki dosyć ograniczony.
Pasy za...
A w tym przypadku, jeśli chodzi o ten MG Motosportowy wydech, bo robili mi go też customowo chłopaki, to powiem ci, robi robotę. To ja się czułem, jakbym kupił drugie auto, jakby to był zupełnie inny samochód po zmianie wydechu.
Mhm. Tak?
Zupełnie inny feeling, stary, bo po pierwsze miał też inną trochę moc, ale ten komfort jazdy, dźwięk i za każdym razem to, że ten dźwięk jest przy przyspieszaniu, sprawił, że czułem się, jakbym drugi raz auto kupił, stary, naprawdę.
Dźwięk. No.
I cherry.
Okej, ale ci ciężko kierownica chodzi.
No, na tym polega ta funkcja. Możesz też kierownicę sobie potem zmienić na mocniejszą, nie? Bo to jest tak, że kierownicę mogę ci tutaj za pomocą tych guzików zrobić teraz tak.
Aha.
Teraz jest sportowa, a teraz jest komfortowa.
Sportowa.
Czujesz różnicę?
Okej, u mnie chodzi tak jak u ciebie na komforcie.
Ona jest miękka, nie? No.
Tutaj kierownica.
A ja zawsze jeżdżę na normalnym albo sportowym. A o tyle to jest lepsze, jak ta kierownica jest mocniejsza, twardsza, bo wtedy bardziej czujesz samochód.
Tak.
Bo to jest wtedy mniej systemu wspomagania, nie?
Dobra, ja nie wiem, na ile sobie mogę pozwolić, Remek, co ja tutaj mam...
Próbuj, próbuj, próbuj. Wiesz, przyspiesz sobie, zrób jakiś zakręt.
Dobrze. Boję się, serio! Tak mnie nastraszyłeś. Jezu, uważaj z tym autem, ja się boję nim jeździć teraz, no.
Nie, nie, no bez problemu, bez problemu próbuj.
Dobra, test auta Remka, słuchajcie, ale fajnie się jedzie, no przyjemnie. Uwaga, zakręt.
15 na godzinę.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Daliśmy radę. <laughs>
Zrobię zakręt, mordo. I spróbuj sobie wystartować szybko na prostej kierownicy, dwie ręce przytrzymaj i spróbuj sobie mocno wystartować, jak to startuje, bo to jest zupełnie inne.
Ale jakoś mam najpierw dać trochę gazu?
Nie, na początku normalnie sobie spróbuj. W sensie możesz od razu i pełna jazda.
Okej, czyli po prostu puszczam hamulec i ten. Okej.
I teraz się pojawia ta moc. W tym miejscu się pojawia moc, nie?
Okej, faktycznie, no. Też przy wyższych obrotach już troszkę.
Tak, dopiero przy wyższych zaczyna go pchać, on na dole, z racji na to, że to jest duży silnik, to jest 5-litrowe wielkie bydle, on musi go rozpędzić, rozhulać, to trwa trochę. Zupełnie, zupełnie właśnie odwrotnie niż w twoim, bo w twoim od razu jest moc.
Okej. A to bardzo ciekawe, wiesz, faktycznie, bo to jest duża różnica, jeśli chodzi o mój samochód i twój.
Mhm.
I teraz wiem już, o czym mówiłeś, no bo ja też jestem przyzwyczajony do jazdy w swoim samochodzie i na mnie już to takiego wrażenia nie robi.
Tak. Wiadomo. To już jest inny feeling, nie?
Ale tutaj czuję, o co ci chodziło, bo faktycznie wciskam ten gaz i on po chwili łapie i na początku nie ma takiego odrzutu, ale za to jest coś fajnego innego, czyli te bączki.
Tak. On dopiero po chwili to łapie, nie? Dokładnie.
Ale nie wiem, jeszcze nie chcę tego robić, bo chcę tak tylko mieć wisienkę na torcie, wiesz, o co chodzi.
Spróbuj sobie zrobić... <laughs> Mogę zrobić teraz tak. Mamy tryb kierownicy sportowy, mamy tryb sportowy, tor wyścigowy, to jest już bez trakcji.
No.
Dam ci...
Tam już kask trzeba założyć, jest na ekraniku kask, tam musisz kask założyć.
Tak, to już musisz mieć kask. <laughs> No, musisz mieć kask. I trakcję ci jeszcze zostawię, ale w tym sporcie już też jest zdecydowanie inaczej. I zarazem z przyspieszeniem.
Ale rzuca tyłkiem, rzuca.
Tak, to jest też inaczej.
Jak jeździłem Ferrarką, to było podobnie. Też tam dajesz trochę gazu i po prostu nie masz tyłu.
No.
Jezus, co się stało? Ja dałem tyle gazu, tyle, co tu się stało?
To się dzieje normalnie, stary.
Patrzcie to, dałem tyle gazu, tyle gazu. Patrzcie, gdzie jest tym autem, patrz.
Rzuca strasznie, rzuca strasznie.
No. To jest fan, to będzie na pewno fan. Jestem naprawdę podekscytowany tym. Fajna sprawa.
Daję ci tor wyścigowy. Trzeba mieć kask na głowie, jest napisane.
O no.
Mhm.
No, mamy kask?
Nie mamy kasku. <laughs>
Dobra, trudno. Przyznam się szczerze, słuchajcie, tak cieszę się bardzo, że mam okazję jechać tym autem, bo za niedługo też kupuję coś z napędem na tył. Bardzo możliwe, że to kupię.
Mhm. Charakter ma bardzo podobny, nie?
I podobny charakter, więc jaram się po prostu. Dobra, dodam troszkę gazu, ale boję się. Co to się stało?
No.
Ej, stary, ja tym autem bałbym się jeździć po drogach. Bo u mnie, jak dasz tyle gazu, to jedziesz dalej, nie?
Ja też się bałem, ja też się bałem. No tak, u ciebie on trzyma cię, nie?
Nic się nie zmienia, nic się nie zmienia.
A to auto pozwala ci na prowadzenie tego samochodu, w sensie, nie zrozum mnie źle, chodzi o to, że ty jesteś w stanie to auto prowadzić i zrobić co nim chcesz, a w twoim przypadku, w twoim samochodzie jest tak, że ono cię prowadzi, ono ma swoją moc, ono ma swoje zarąbiste możliwości.
Tak.
<laughs> Już myślałem, że lecimy na boksy.
Spokojnie, spokojnie, Remek. <laughs> Nie, spokojnie, spokojnie.
O, się zesrałem. O, fuck.
Ja swoim samochodem wpadłem parę razy w poślizg, jak się bawiłem na jakichś takich miejscach do tego przystosowanych, ale no to jest tylko ten początkowy etap, on później już łapie przy większej prędkości przyczepność i już jest nic.
Tak, tak.
Tutaj jest jednak fajny ten fan na początku, bo od razu ci dupa leci.
To ci pozwala na wszystko. Tak.
Ty też mój samochód wprowadziłeś w poślizg, ale też tylko na początku.
Tak, tak.
Więc to jest zupełnie co innego.
No.
Widziałem, pochwalę się, oglądałem filmik z twoją siostrą.
Tak.
Kazałeś jej zrobić tak i dać gaz.
Lewoskręt i pełny gaz, tak.
Mogę?
Próbuj, próbuj.
Mogę? Nic się nie stanie?
Trzymaj kierownicę dwoma rękoma, staraj się. I w momencie, kiedy już będziemy robili te bączki, będziesz musiał lekko odkręcać tą kierownicę, tak jakby. Delikatnie, delikatnie z powrotem.
Delikatnie tu manewrować.
Tego mi zawsze brakuje, do tego chwytaka, jeszcze tak chwycę.
Jest stresik, Remek?
<laughs> Dawaj.
A ja się boję, boję się serio.
<laughs> Dawaj.
Dobra, pełny gaz, tak?
<laughs> Dawaj. <laughs>
Jezus, co tu się dzieje? Ej, ja się nie dziwię, że twoja siostra się bała, ja się boję.
No.
Dobra, lecimy jeszcze raz. A spróbuję teraz nie odpuścić, bo wystraszyłem się, mówię szczerze. No bo to jest dla mnie pierwszy raz w życiu takie doświadczenie.
Miejsce jest, nic się nie może stać, możesz śmiało próbować.
Jezus Maria, jaki to jest fan! Ale opon trochę szkoda. Jak już to robiłem, tak myślałem, Jezu, ale mi szkoda opon, dobra, hamuję.
No one schodzą strasznie. Dlatego ci mówiłem, że u mnie rekordem były 4 komplety w sezonie, bo to tak schodzi, to jest masakra, nie?
Spróbujmy tak troszkę coś w jeździe porobić, ale ja będę ostrożny faktycznie, bo...
Wiesz, co jest najgorsze, że jak zrobisz z prędkością ślizg, to on cię potem może wyrzucić. O. Nice, nice.
Okej.
I on wyrzuca przy drugim zakręcie, przy wyjściowym. Drugim. Ale rzuci, rzuci, rzuci. O, zajebiście.
A okej, faktycznie.
Ale zrobiłeś kontrę i zrobiłeś to zajebiście profesjonalnie teraz. Zaczął cię rzucać w prawo, zrobiłeś kontrę i jechałeś prosto. Perfekcja, stary.
Ale faktycznie rzuca przy drugim.
Tak.
O, teraz za bardzo. Ale to jest dla mnie całkowicie nowe doświadczenie, bo szczerze nie spodziewałem się tego, że mnie rzuci przy drugim.
Zupełnie inny charakter, no.
I ty mi powiedziałeś, ja patrzę i faktycznie.
No. Bo on wyrzuca dopiero właśnie w drugą stronę, nie?
No, to jest ciekawe.
Że na początku kontrolujesz ten ślizg, ale tak naprawdę ten pęd, on cię znów po tą kolejną stronę przerzuca.
No właśnie, tak. Ten drugi jest niebezpieczniejszy. No, okej.
Jak lecisz lewoskręt i lecisz ślizgiem w lewo, to on potem w prawo cię chce wyrzucić, nie?
Tak.
Na początek to i tak, ta kontra, którą teraz zrobiłeś przed chwilą, przy wcześniejszym, to szacun, to szacun.
Więc... I ta pierwsza, co mówiłeś, że prawie w boksy wleciałem też.
Skontrowałeś bardzo poprawnie.
A faktycznie, już tutaj chciał już rzucić.
No. No.
Remek, mówiłeś, że masz dla mnie tutaj coś wyjątkowego.
Tak, tu jest dużo miejsca, stań sobie na środku.
Okej.
I to polega na tym, że teraz przed chwilą cały czas robiłeś bączki na automacie. Co sprawia, że w pewien sposób był zblokowany.
No.
A jak sobie teraz manetką lewą zminusujesz, tak żeby była jedynka, jest jedynka, pozostawisz tą jedynkę i porobisz bączki, to to się może nie kończyć ta zabawa.
Spróbować?
Spróbuj.
Max lewo.
Max lewo i jazda.
Ale to jest fun, to jest... Jak w momencie jak to robisz, to mówisz sobie, kurczę, jakie to jest... Jaką to sprawia przyjemność, jakie to jest fajne po prostu.
To jest masakra po prostu. Tak się wszystko dymi.
No, ale śmierdzi po prostu tymi oponami.
Tylnie opony tak walą tą gumą, że to jest masakra. Ale to jest klasyk, to jest standardowe zawsze. Możesz sobie spróbować przyspieszenie zrobić, bo to jest też coś, co robiliśmy u ciebie.
Tak, spróbujemy. Ale powiem ci, Remek, tylko ci, no, przerwę ci tylko dlatego, że mimo, że powiedzmy jeżdżę tym autem i tutaj powiedzmy coś tam nawet spróbowałem skontrolować, ale to wiadomo jeszcze nie jest to, czuję taki strach przed tym autem, mimo wszystko.
I zobaczysz mega różnicę, nie? No jest niebezpieczne. Ja do tej pory, stary, mam sytuacje czasem stresowe, które sprawiają, że nie wiem, czy ogarnę, nie? Ale mimo wszystko gdzieś tam to się zawsze udaje, bo z czasem to auto poznałem i wiem, jak ono się zachowuje.
Mhm. No dobrze, moi drodzy, Remek jeszcze wsiada do środka i spróbujmy przyspieszenie launch control. Tutaj nie będzie tego odrzutu, Remek mówił, ale za to będzie coś innego fajnego, co zobaczycie.
Tak.
Ale super jest to, naprawdę to jest świetne, że te auta są tak różne od siebie.
Tak, totalnie. Tego się nie da porównywać.
Totalnie, no.
Tak. Teraz sugeruję zamknąć okno. Tak, bo nie będziesz nic widział.
Zamknąć, dobra. Aż tak?
Ja tu miałem raz tak, że miałem tutaj normalnie jakbyś tu mleko wlał, stary. Nic nie widziałem.
Serio?
Trzymasz ten hamulec, dalej trzymasz, sam go już zrobił, możesz puścić i jak będzie 7 sekund, 8 sekund, to dajesz gazu.
Naciśnij, o. Tak, walno. I tyle?
Czyli już, tak, gazu!
Czym się... I trzymać?
Nie, tak!
Nic nie widzę, Remek!
Ja też nic nie widzę!
Co jest?
Oj.
Blokada linii, zwolnienie. Fu.
<coughs> Kurde, nie zamknąłem tego!
Co teraz?
Nie wiem! Rusz się, rusz się, rusz się!
Coś ewidentnie nie pykło. Uff.
<coughs>
Ale trzymałem cały czas gaz.
Tak samo miałem! Trzymałeś cały czas gaz?
No.
I on nic nie zrobił?
Nic.
Aha, bo trzeba było drugi raz okejkę kliknąć, żeby wystartować.
A.
Zapomniałem. I popal gumę tak teraz już z 3-4 sekundy, nie 8.
Dobra, no.
Bo nie dojadę do domu na tych oponach.
Okej. <laughs> Jak będzie jeden, to naciśnąć?
<laughs> Okejkę.
Okej, lecimy, Remek. 4.
Dawaj!
Lecimy.
Ej, my się ślizgaliśmy, stary, w miejscu.
Tak, tak, tak.
Przez pewien moment miałem wrażenie, że to auto po prostu jedzie sobie samo gdzieś. Ja mówię, co jest grane?
Tylko w jakimś tam kierunku, nie?
Tak, tak. Ej, wali mi serce, w sensie naprawdę to auto potrafi dostarczyć mocnych wrażeń i dużo emocji.
Ja miałem dwie sytuacje, kiedy myślałem, że już jesteśmy w tym boksie. Naprawdę, gdyby nie to, że Karol ogarnął i zrobił dobrą, naprawdę dobrą kontrę, to bylibyśmy przodem w tych oponach bez problemu. W sensie on już tam jechał to auto.
Powiem tak, miałem raz w życiu sytuację taką, w której musiałem kręcić tą kierownicą i kontrować. I jakoś to robię całkowicie intuicyjnie, zupełnie nie wiem, jak to robić, ale jakoś dwa razy wyszło.
Tak, to jest intuicja często. Naprawdę.
Wow, ale...
Dwa razy tak było, dwa razy.
A raz było grubo, znaczy...
Raz było grubo, raz było grubo. Ja już wtedy klnąłem.
Wiesz co, znaczy było tak samo, tyle że za drugim razem już mi bardziej ufałeś, mam wrażenie.
Tak, tak. Już widziałem, że zrobiłeś kontrę i potrafisz to zrobić i czujesz to.
No.
To jest najważniejsze.
Ale daje to dużo wrażeń i w porównaniu do mojego auta, gdzie jestem przyzwyczajony do swojego, to jest zupełnie co innego, jest zupełnie co innego.
Zupełnie co innego. Twoje auto jest bezpieczne.
Jest bezpieczne.
To nie, to nie.
To jest potwór. Ja w nim siedzę i mówię, no nie wiem, czy się zaraz stanie, nie? Trochę się boję tu siedzieć. To, słuchajcie, wbijajcie do Remka, u niego był odcinek, jak się zamienialiśmy autami i on jeździł moim samochodem i on testował te moje możliwości. A teraz może porobimy coś z chłopakami.
Myślę, że tak.
Bo tutaj są chłopaki, którzy umieją naprawdę dużo i no my jesteśmy amatorami i oni tutaj potrafią robić robotę, więc zobaczcie, co oni zrobią.
Aż się proszą, aż się proszą.
No to co, słuchajcie, pakujemy się do aut, tutaj chłopaków z Extreme Energy Land i w ogóle dziękujemy za udostępnienie tego placu i tego miejsca, bo to jest kozackie miejsce, ciężko takie ogarnąć, a dzięki temu mogliśmy zrobić ten test aut i się zamienić. A teraz wskakujemy do fur i niech profesjonaliści nam pokażą, co umieją. Ja się boję, bo nigdy coś takiego jeszcze nie przeżyłem, będzie ciekawie. No to co? Lecimy!
I was wrong, but I made it right. You came begging day and night. I don't wanna hit the bottom, don't go out of your state of mind. I've been counting 1 to 10.
Co jest grane?
I'll be back when you begin.
Jezus Maria! Co się stało?
Zgubiliście oponę.
Oponę zgubiliśmy! Co za free! Jezus! Ej, my... Remek, ej! Raz byliśmy tyle od was! Tyle od...
Ale to sytuacje były.
Ja myślę, że walniemy, nie? Ale ja po prostu stary mi tak serce wali, nie wiem, masakra! A cały czas dostawałem oponami waszymi, cały czas ja mówię, nic nie widzę!
O, fuck!
No.
Kapeć!
Wulkanizujemy.
<laughs> To się wyklepie.
Ja takie rzeczy tylko w Dubaju widziałem, naprawdę, nigdzie indziej. Ja nie wiedziałem, że to się w Polsce dzieje, to ja nie wiedziałem.
I na jakichś filmach, nie? Ja bym chciał się jeszcze przejechać tym bokiem, to też może być po prostu niesamowite.
Wow! Jak mi bije serce, stary.
Mi też. Ja jestem po prostu taki już jestem nahypowany.
No jest to ekstrem. To jest masakra, zarąbista sprawa. A co, no to trzeba teraz na boczek wjechać.
Na bok, no.
Na dwóch kołach.
Dobrze, więc moi drodzy, w tym momencie będziemy jeździć na dwóch kołach samochodem. Czy to jest możliwe? Masakra jakaś. Co tu się w ogóle dzieje? Chodźmy.
Złap się rączki tam.
Dobra.
Co, jedziemy?
No. Co jest grane? Jak to działa?
Normalnie.
Jak to działa? To jest najśmieszniejsze. Jak to w ogóle może działać?
Już się zatrzymał.
No to jest... To... Jak? Fajnie, na maksa fajnie. Ale jazda. Jak tam? Foteczka pewnie u mnie na Instagramie będzie, ale wyszło fajnie? Czy wyszedłem jak cycek? Co się boi?
Jak zwykle. <laughs> A ja się trochę bałem też, no bo nie wiedziałem, co to auto może zrobić, a nie wiedzie, czy nie wiedzie.
Nie no, kozak. A jak czegoś takiego się w ogóle nauczyć? W sensie...
No tak musisz jeździć i próbować, no.
<laughs> Jak coś takiego próbować, aż wyjdzie? No to trochę, wiesz, abstrakcyjna sprawa, ale... Siema! Okej, to tak też można.
Co?
Kasper mówi, że 160 jechał na dwóch kołach. Bo teraz trochę szybciej pojechaliśmy, nie wiem czy było widać. W sumie możemy jeszcze raz tak zrobić?
Nie wystraszyłeś się, Piotrullo?
Nie, ja już wiem, że nic się nie stanie, bo tyle to widziałem.
A no tak, a ja się bałem na twoim miejscu, nie? Co tu się dzieje? Dzięki, Kasper, sztos! Jesteście mistrzami, nie? Jesteście mistrzami. Extreme Energylandia, naprawdę extreme.
Jesteś chory, człowieku, ty kapcia paliłeś, no.
Kapcia palił, no. Ja! Driftowanie z punktu widzenia pasażera jest przerąbane, ale to jeżdżenie na dwóch kołach z punktu widzenia obserwatora jest przerąbane. Także moi drodzy, wymiana autami zaliczona, poświrowaliśmy z profesjonalistami, to też zaliczone. I co? To wszystko. Subskrybujcie kanał Remka, subskrybujcie mój, tutaj macie czerwony przycisk, zróbcie to co na nim, tylko pod spodem, zostawiajcie łapy w górę po więcej kooperacji z Remkiem.
Trzymajcie się, cześć!
I koniec, nara!